Ten odcinek sponsorowany jest przez FIFA czternaście gold kropka p l. Jeśli chcecie sobie doładować coinsy, zapraszam na ich stronę. Dostawa coinsów trwa nie więcej niż pięć minut. Najbardziej zaufane coinsy na rynku. Zapraszam i polecam. Kogo mamy? O! Dwa tocy! Siemanko, z tej strony Insane, witam was w kolejnym odcinku z FIFA czternaście Ultimate Team. Otwieranie paczek. Em, mamy tocy z Serie A i tocy z... z Ligę, mm, tak, e, więc takie właśnie zajebiste tocy są. Jest Ibra, e, z tę ligę, jest mm, Rodriguez, jest Thiago Silva. To na pewno ich z ligę chciałbym dostać. No i jeszcze Serie A, właściwie e, wszyscy tam są dość, co, dość dobrzy, e, więc właśnie na nich poluję. E, tutaj macie ligę, tylko nie wiem, czemu nie chce się ładować. Dobra, ładuje się. Właśnie, jest Ligę, jest Ibra, Rodriguez, Matuidi jeszcze. Um, Motta całkiem okej. Okay. Bedimon, Thiago Silva. Um, tak, piszą do mnie tutaj. Um, dobra, um, więc lecimy. Otwieramy paczki. Um, dziesięć paczek. sto pięćdziesiąt ka. Lecimy. E, pierwsza normalna. Pierwsza normalna, potem robimy no-spaki. E, liczę na kolejne tocy. Ibra stoi otworem, że tak powiem. Paczki nadal są niepoprawione. Ta ich tekstura źle nałożona, tak krzywo. I nie pozwala mi otworzyć paczki. A czemu? Jeszcze raz. Serwer przeciążony. Dobra, otwieramy. Zamykam oczy za trzy, dwa, jeden i... Już widzicie. Mamy Walker. Dobra, on mi się przyda, bo do B P L mi się na pewno przyda. E, stroje Stamford Bridge, mega. E, sobie na to ustawię jako aktywny. Mam Allianz Arena, dobra, nie będzie Stamford Bridge. E, reszta do klubu, tak. Dobra, druga paczka, ym, za chwilę będzie i może będzie druga paczka szczęśliwa dla nas, tak jak w zeszłym tygodniu, więc robimy no spaka, e, piętnaście ka, kolejne piętnaście ka. Ym, Ibra, czekam na ciebie, Ibra, dajesz. W ogóle macie kamerkę, nie mam okularów na sobie i mamy Naldo. Czy Naldo nie był w Bundeslidze? Jeszcze niedawno, jeszcze trzy godziny temu był w Bundeslidze chyba. Dobra, mamy trenera z pierwszej ligi angielskiej, to się przyda. E, Quintero w kolejnym otwieraniu paczek trafiamy. Dobra, wszystko Quicksell równo tysiąc. E, na nasze konto trafia. Dobra, kolejny nosepack, jedziemy, pyk. E, nie, nie, nie chciałem wyjść. E, no nie, nie tą paczkę. Dobra, zrobimy mega nosepack. Dobra, Tak. E, dobra, trzecia paczka. Ibra, proszę. Trzymamy kciuki, żeby się
Hold up.
Kogo mamy? O! Dwa tocy! O, Toni! Parda.
Hold up.
Kurwa, jest! Dwa tocy w jednej paczce! Dwa! O! Dwa tocy! Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę, po prostu nie. To nie jest możliwe.
Hold up, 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 hold up.
Kurwa. Cuadrado, Cuadrado, kurde. Może nie są za drodzy, ale naprawdę są mega. <sighs> Kolejna paczka, nosepack. Robimy same nosepacki. To jest naprawdę szczęśliwe i jeszcze teraz jakby był, nie wiem, ktoś z ligę. Seria już jest spełniona, chociaż jeszcze jest parę innych, których chciałbym trafić. Marchisio! Czemu on do cholery nie ma to co? Ale nie, po prostu nie mogę w to uwierzyć. Dwa tocy w jednej paczce. Dwa. Nie, coś po prostu pięknego. Nie, nie wiem. Nie wiem, jak to powiedzieć i... <laughs> Naprawdę świetnie. O właśnie, widzicie Teveza tutaj. Yy... Czemu nie ma paczek? Czyżby coś się zbagowało? Zaraz zobaczymy. Co to się stało? Widzieliście sami, paczki mi zniknęły. Dobra. Kolejna paczucha, piętnaście ka kolejne, wydajemy i Totsa, Ibrę trafiamy w paczce za piętnaście ka. Same rymy. Dobra, to może być coś dobrego. Pula zaraz zostanie zwolniona yy, i, i wywaliło mnie z Fify. Ale paczkę chyba mi otworzy, co nie? Zobaczmy, co to się stało. Paczki! Proszę, nie wiem, yy, wiem, że wszystko jest przeciążone, bo, bo wszyscy otwierają paczki. Ale, uwaga, nic, nic, Nkulu powinien być, ale nie ma. Dobra, mm, tak, do klubu. Wysyłamy glider ładna, ale mam już ją, więc kolejna paczucha, kolejne piętnaście ka i znowu mi się paczki zbagowały, będę musiał tak do nich wchodzić chyba.
Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip, I'm still an animal.
Ups and downs with the peaks and valleys. I reach my palace and it's in the alley. No cage, more like a jungle. Thoughts run free, but my ego's humble. I wish everyone still could hope for the things they dreamed and could leave that dope for. But I'm a realist and I'm revealing the things that cut me. So fuck these feelings, come on, cut the reeling. It's time to cast again. Blast off, mask off, fuck the oxygen. Time continuing, my mind is asking when the pain will stop. We fade to black again. Shades of gray, absolutes, no truth in them. No line in the sand, I cruise to them. That troll, that bridge, I'm used to them. Pay no toll, easy pass, never lose to them. Price is wrong, I shop for deals. No carry, cause Barker has got the wheel. Long road, but we never gonna stop for meals. We just hammer on like a clock and spiel. Cop a feel on the tits of life. I just might relish the hate I taste. It's like spice on my tongue. My venom does not require spite. Unlike thirst is quenched without Sprite. Like
I change shapes just to hide in this place, but I'm still, I'm still an animal. Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip, I'm still an animal. I change shapes just to hide in this place, but I'm still, I'm still an animal.